No, a więc tak. A więc tak. W brzuchu mi zaburczało. Pojechałem do Włocha i robi się. No. A zaraz powinno być gotowe. Tu bateria jeszcze ma 38%. I w tej drugiej mam tam jeszcze naładowane troszkę. Ta jedna jest troszkę naładowana, a ta druga jest pełno. Zobaczymy, co to z tego będzie. Patrzcie, jaka pogoda, kurczę, nie wiem, czy to widać. No paskudno, kurde, patrzcie, jakie, kurde. Dyszcze takie jakieś paskudne. Czekajcie, zaraz wam pokażę, ile stopni tu jest. 5,5 stopnia. 23:30, 21:38. No. I tak to się dzieje, kurde. W brzuchu burczy już straszliwie, trzeba coś, kurde, opędzlować dobrego. Widzę, że ona tam szachtel już wyciągła. Także zaraz będzie, kurde, ten wachlować tu mi. I tak to jest, kurde. A dzisiaj mamy, nie wiem, który w ogóle dzisiaj jest. Ale już pomalućku ten. Koniec miesiąca się zbliża, koniec tego stycznia, nie? No. No, te korby tam porobiłem, kurde, bo to było ważne, bo bez tych korbów to gówno jest takie, kurde, a nie robota. Obydwa imadła mają, każdy ma po swojej korbie, ta jedna trzeba dopracować jeszcze tam troszkę z tyłu, tylko obszlifować. Ona już patrzy, to nie widzi mnie tu. O kurczę, ani się wyłazić nie chce, taka pogoda paskudna. Jadymy jakaś na taki parking. Tylko ja was muszę teraz tu postawić do góry, bo kurczę, tu muszę biegami muszę wajchlować. Plim, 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 jak mnie to wkurza wszystko, to jest niepotrzebne takie coś nikomu. Ja nagrałem kiedyś takiego gawędziarza, dosyć długiego, ale mówię, a to wam się nie będzie podobać, to wziąłem go, kurde, wymazałem to piereństwo. Miałem kiedyś taką wena do gadki i ten. Tu się wpakujemy na ten parking gdzieś, kurde, najbliżej, bo już, kurde, w brzuchu burczy.
Wszędzie pełno, kurde, co oni to kurde tak? Co to kurde ma być? Jakieś takie... Im się włączyły, kurde, pełny parking, kurde, ludzie. He. Co to kurde się tutaj dzieje? Dobra. Są 5 parkingów do inwalidów, wszystkie puste, a zaparkować nie ma kaj. Ja się pakuję na taki do inwalidów, jak nie wyłaża z auta, to jakby przyjechało 5 inwalidów naraz, to im zrobię miejsce. Nie widzę nic, kurde. Mam nadzieję, że żaden z tyłu jakiego słupka nie postawił. Dobra, będzie. No. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, nawet chyba 6 parkingów do inwalidów, kurde. To patrzcie, kurde, jak te inwalidy się mają dobrze tutaj w Niemcach. Coraz lepiej się tutaj mają. Mam nadzieję, że nie zapomniała pożnąć. Nie no, nie zapomniała, kurde, dobrze. O, ale ładnie. No. Ja se broszka zaraz zaś na klacie zrobię, kurczę. A to już tak jest, kurde. Jakieś to takie wszystko. Ale już pachnie, kopci się grubo. Muszę to tak jakoś widelcem. No i co wam chcę powiedzieć? No obserwowałem tam te góralskie weto. Nie wiem, się nie dziwię, że oni mają dosyć tego wszystkiego. No bo przecież splajtują do cholery i nie będzie nic. Póki jeszcze ludzie trochę mają pieniądze, to ich podratują. Bo potem też będzie tak, że oni będą chcieli, będą mogli otworzyć, albo pieron wie, co oni wymyślą jeszcze w tych rządach, a już żaden nie przyjdzie, bo już nie będzie, ludzie kasy nie będą mieli. No bo jak nikt nie zarabia, to co? To skąd oni potem tym góralom tam mają przynieść? A jakieś takie głupoty, jakieś dotacje, jakieś pierdoły, wiecie, że to wszystko, to jest wszystko niewolnictwo, nie? Bo to zawsze jest z jakąś tam umową związane, zawsze się człowiek zniewalo przez to. Ja bym w życiu na coś takiego nie poszedł, kurde. Żeby się od kogoś uzależnić.
Oni tylko na takie coś, kurde, czekają. Najpierw, kurde, dają na zanęta, tak jak na ryby się idzie. Najpierw się zanęco, a potem się chyto, kurde. Dają parę groszy, żeby się człowiek, kurde, myślał, że się, kurde, podbuduje, że się podciągnie. A potem za chwilę zrobią takie przepisy, żeby człowiek nie był w stanie tego spłacić. Proste. No i co się dzieje? Czysty zysk. Bo część tego, co człowiek spłacił, to jest ich. Plus jeszcze komornika poślą i kasują. Żyć, a nie umierać. A dlatego jak ktoś idzie na taki interes, to jest ogromne ryzyko. Bo nikt nikomu jeszcze za darmo nic nie dał. To zawsze jest związane z jakimś, kurde, z jakąś umową, z jakimś czymś, z jakimiś zobowiązaniami. Trzeba się, kurde, wywiązać z czegoś i różne takie pierdoły. <clears throat> A tego, czy my dzisiaj chodzimy po ziemi, to to widzimy. A czy jutro będziemy chodzić, czy nam kolano nie strzeli, albo kręgosłup, albo coś, tego nikt nie wie. Także to jest ogromne ryzyko. Przez coś takiego już nie jedno przedsiębiorstwo takie, kurde, rodzinne poszło w diabły. Komornik przyszedł, zatarł ręce, traktor zakosił, a jeszcze najlepiej od sąsiada. Tak to pokazywali. No i co? I nic. Ale to ten sąsiad też musiał być, no chyba że go w domu nie było, musiał być niegramotny. I ja bym mu w życiu tego ciągnika nie dał. On by tam już żywy nie wylazł stamtąd. Jakby mi chciał zapierdzielić ciągnik, a ja nie mam żadnych długów. Ha! No widać, że się, kurde, gościu zamotluł. Ja bym go wygonił, wszystkich, całą wioskę bym zwołał, kurde, i by go wszystkie psy z wioski, kurde, bym puścił za nim, by spierdzielał w podskokach. Ale to jest właśnie to. To jest to, co ja cały czas powtarzam w moich filmach. Jak będziecie się trzymać w kupie, będziecie razem, to taki komornik, on się 3 razy zastanowi, czy on w ogóle na taką wioskę wjedzie. Jak wjedzie, to będzie miał w gaciach pełno. Bo wszystkie sąsiady go, kurde, zaraz kijami pogonią.
A jak walczycie między sobą, no to on tylko wykorzystuje to. Oni tylko z tego żyją i na tym żerują. Że ludzie się między sobą walczą zamiast z tym systemem, kurde, który jest chory. Bo to działa tylko w jedna strona. Oni tylko robią wszystko, żeby, kurde, im było dobrze. Żaden z tych polityków nie wyskoczył. Słuchajcie, kurczę, jest kryzys, wy nie macie co jeść, musieliście sklepy pozamykać, musieliście to. To my wam oddamy nasze diety. Tyle, tyle tego oddamy. Domy do skarbu państwa, żeby zasilić tych najbiedniejszych. Ani jeden z czymś takim nie wyskoczył. A? Tak samo ani jeden, ja to obserwuję na całym świecie, bo ja skanuję przez internet różne te. Nigdzie ani jeden z nich na całym świecie nie promował tego, żeby jest czas kryzysu, jest coś tam wyskoczyło, ale jest możliwość, że to kurde ktoś załapie, czy coś ci to tam się, tam sam to, śram to, ok, ale większe prawdopodobieństwo przeżycia, czyli przecierpienia tego, jest wtedy, jak będziecie wcinać to, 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 odżywiajcie się dobrze, żyjcie, kurde, to, idźcie na dwór, idźcie do lasu, idźcie się odstresować, jedzcie, kurde, to, tamto, siamto, żeby organizm miał moc, wtedy to zwalczycie i jak kogoś dopadnie, ok, to ma większe, kurde, szanse, większe prawdopodobieństwo, że to łatwiej przejdzie. Ani jeden z nich tego nie promował. Ani jeden z nich nie stanął się, nie powiedział, słuchajcie, róbcie tak, a nie inaczej. Wręcz przeciwnie. Zamiast wzmocnić ten organizm ludzki, to jeszcze mu trzeba dokopać. Jeszcze mu trzeba stresu, depresji, powietrze zamknąć, żeby nie miał czym oddychać, żeby się dusił dwutlenkiem węgla. I same takie głupoty. To wiadomo, że ten organizm jest tak wykończony, że masakracja. A jak jeszcze przyjdzie po tym co do czego, że będzie miał naprawdę walka z czymś, to tego nie ogarnie. To nie ma szans.
Widzicie, jŏ już jestem stary. I jŏ niedługo i tak umrza. To jŏ to mōm w nosie. Mie tylko jest żal tych nastympnych generacji, którzy bydōm musieli w tym żyć, w tym bagnie. Bo to, co ôni sobie teraz pozwalajōm, to dopiyro jest szpicka góry lodowej. Jak take numery im przechodzōm, to ôni dopiyro zacznōm jechać z tym wszystkim. Bo to sōm, to trzeba prosto nazwać, to sōm terroryści. Ôni po prostu terroryzujōm całe kraje, całe państwa, całe narody, całe wojewōdztwa, całe miasta. To sōm terroryści. Im jest z tym dobrze, ôni sie z tego cieszōm jeszcze. O. I udawajōm, że tak niy jest. <laughs> Kożdy widzi, że jest inaczyj, a ôni mówiōm, niy. To jest po naszymu, tak jak u nŏs, kurde, gŏdane w naszyj telewizji. Teraz wpadli na jakiś pomysł, że tam coś mutuje. <laughs> Wiesz, to jest normalne. Grypa tak samo mutowała. Sie w życiu na żŏdnõ grypa niy szczepiłem. No, nagrywa sie do pierōństwa. <clears throat> Dobra, jedna bateria wygadanŏ. A właściwie akumulator. Tak jak Paweł ostatnio zaznaczył. Bo my zawsze jakoś tak, kurde, ludzie głupie gŏdajōm tyż. I to jeden ôd drugiego sie uczy głupoty i potym tak jest. To tyż jest niedobrze. A Paweł dobrze zwrócił na to uwagę i to mu sie podobało, że to niy jest bateria, tylko to jest akumulator. Bo ôn akumuluje w sobie prōnd. A bateria jest jednorazowo, tego sie niy dŏ ładować. Przynajmniej teoretycznie. No. I taka jest robota, kurde. Ani jedyn z tych polityków, kurde, niy zasiŏd, kurde, do stołu z kimś i niy powiedzioł: „Słuchejcie, weźcie, kurde, coś wymyślcie, żeby tyn nasz naród bōł mocniejszy. Że jak przyjdzie kryzys, a kryzysōw przyjdzie co chwila jakiś, żeby była moc”. <clears throat> Co do tyj grypy. I teraz sie dziwiōm, że to bydzie mutować. No wiadōmo, że to bydzie mutować, to jest normalne. Kożdy jedyn mutuje. Z grypy tyż mutowało. Mutuje, mutowało, mutuje i mutować bydzie. To jest normalka. A im sie teraz dopiyro przipōmniało. <clears throat> Szkoda gŏdki.
No pomału najgłupszy człowiek by musioł sie kapnōńć, że to chodzi ô cołkym co innego, niy? Tu chodzi ô wielki reset i koniec. I niy ma ôd tego odwołania. Bo ôni sie tak, kurde, wymyśleli. A kto to wiycie, bo tego już niy, ô tym to już niy trzeba gŏdać, bo to już pomału najgłupszy człowiek chyba sie, kurde, kapnōł, że coś je niy teges. <clears throat> I tyn. I tyle. Bo ôni sie liczōm z tego. Patrzcie, jaki to je patynt. Nojpierw weznōm, nabiorōm długōw i udajōm dobrych, kurde, <clears throat> udajōm Mikołaja Świyntego, że rozdzielŏ prezynty. Ale te długi bydzie musioł spłacić tyn, co te prezynty dostoł. <laughs> Ha! A ôni na tym jeszcze wyjdōm jako zbawcy narodu. Że ôni byli ci dobrzy, bo ôni dali te piniōndze. Jakie piniōndze może rząd dać, jak rząd niy ma ani centa? Ale ludzie tego niy rozumiōm. Ôni myślōm, że rząd je dobry, bo rząd dŏ. A skōnd dŏ? To, co ukrŏd. Jednymu kradnie, a drugimu dŏwŏ. No bo zarobić na to niy zarobili, bo żŏdyn polityk na to niy zarobiōł. Żŏdyn polityk ani niy stanōł sie przi maszynie, niy wyprodukowoł przi maszynie żŏdne rzeczy, niy wyprodukowoł <clears throat> żŏdnego, kurde, żŏdnyj żywności, niy wyprodukowoł, kurde, żŏdnych czynści do maszyn. Nic. Polityk niy zrobiōł po prostu nic. Dlatego sie dziwiã, jak to do tego doszło, że ôni w ôgōle piniōndze dostajōm. To mie właśnie dziwi. Ôni w ôgōle powinni, kurde, powinni być ôdciynci w ôgōle ôd kasy. Ôni w ôgōle niy powinni ani złotówki, ani euro, ani nic niy dostać. <clears throat> No bo za co, jak ôni nic niy robiōm?
Jak chcōm euro, chcōm wielki tyn, jŏ bym ôd razu, jŏ bym ich zagōniōł, tu mŏcie. Tu jest euro napisane, euro paleta. Łapać za skrzynki i rozładowywać to pierōństwo. I niy widlakiym, tylko ryncznie. Zarŏz by im sie tego euro ôdechciało. <laughs> Kurde, aby im sie ôczy ôświetli, ôd tego ôtworzyli. <clears throat> Zarŏz by im sie, kurde, ôdechciało. Ôni przidōm, majōm posprzątane, posiedzōm, gupoty pogŏdajōm do mikrofōnōw, popierdzielōm, gupoty jakeś ustanowiōm i do widzenia. I idōm do dōm, jeszcze za to dostanōm zapłacōne, żarcie dostanōm i jeszcze, kurde, no to ludzie żyć, a nie umierać. Jeszcze jakeś diety, srety, hotele, morele, pierōn wie co jeszcze. Tak to można żyć. Ale <clears throat> powiym wōm jedno. To niy ôni sōm winni. Ôni niy sōm winni. Bo sie gŏdŏ, kurde, politycy sōm winni. Niy. To my jesteśmy, kurde, malo winni. Bo my do tego dopuścili, że ôni tak majōm, jak majōm. Przecież to my do tego dopuścili, że ôni żyjōm se jak, kurde, pączki w maśle. Coś tu niy pasuje z tym wszystkim. Ôni tylko wykorzystujōm tyn systym, na który my im pozwolili. To jest właśnie to. To jest nasza wina, to jest nasza głupota, że ôni take coś mogōm robić, co robiōm. Ôd nikogo innego. Ôni po prostu sōm jak pasożyty. To sōm jak mady. Jak wy położycie kawałek miynsa, to mady przidōm i go zeżrōm. To jest normalne. A wina niy jest tego mada, który to zeżerŏ, tylko wina jest tego, co to miynso położył. <laughs> I sie dziwiōł, że mu znikło. No. I tu jest pies pogrzebany. To trzeba całkiem inaczej sie ôd dupy strōny za to zabrać. Bo <clears throat> to zawsze już tak bydzie. A czym ôni wiyncyj se pozwalajōm, czym wy im wiyncyj jeszcze tego miynsa nakładziecie, no to ôni wiyncyj sie ôbżerōm i wiyncyj gupot bydōm robić. Bo sie bydōm rozmnażać jeszcze, cholery. Jak niy ma co żryć, to niy ma madōw. A jak <clears throat> podatnik im w postaci piniōndza położy tam miynso, to i mady sie zjawiły i opierdzielajōm grubo. I nad tym sie trzeba zastanowić. Jak to zrobić, <clears throat> żeby sie, niy żeby te mady, które teraz sōm, Wykończyć. Bo te mady, które teraz są, to już się nie dają wykończyć. Im po prostu trzeba zakręcić, kurde, kran. Jak oni, skubańce, nie dostaną mięsa, to zdechną sami. I nowe się nie będą tworzyć. To jest to. Trzeba to jakimś sposobem tak rozkminić, żeby oni nie mieli na czym żyć, na czym żerować. Dopóki oni będą mieli na czym żerować, zawsze będzie jak jest. Zawsze będzie źle. Bo jeszcze żeby się tylko sami nażarli i głupot nie robili, no to co innego. Bo można przymrużyć oko. Niech takie gatunki, kurde, gorszego zortu też żyją, bo to jest gorszy zort dla mnie. Polityk to dla mnie jest naprawdę gorszy zort. <clears throat> Bo on w życiu niczego nie zrobił. On tylko poszł, coś tam studiował, jakieś duperele, jakieś pierdoły. <clears throat> Nasłuchał się głupot komunistycznych z pokolenia na pokolenie przekazywanych od jakichś tam profesorów. <clears throat> Dostał jakiś tam stołek, dostał, biurko dostał, siedzi, kurde, i pierdoły robi. Sztymplował coś tam. Jakimś stemplem, kurde, w gminie, czy pieron wie. Potem się zaś dostał dalej, wyżej, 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 aż się już całkiem do góry na ta drabina dostał. A tam to już może szaleć do woli. I jeszcze się nazywa, że ludzie go niby wybrali, nie? No. Tak to nie może być. Bo jak to tak dalej zostanie, zresztą to już, kurde, zmierzę w tym kierunku. Ja już tego nie naprawię, to nie ma szans. Bo jestem za stary. Ale te nowe pokolenia, jak oni się nie ścisną za jaja i nie zrobią z tym porządek, to będą niewolnikami jak skurczybyk. Bo tamci zawsze testują, do jakiego stopnia oni mogą iść. Jak oni będą dalej szli, dalej szli i nie będą czuli oporu, no to pójdą dalej, tak jak mady. Jak im następny kawałek mięsa położycie, to oni z tego jednego przeskoczą na następny. I będą opierdzielać grubo, aż im się, kurde, dupy porozrywają. Tu trzeba tak, trzeba im zakręcić kran. Pierwsza rzecz, dostawa mięsa musi być zakręcona. Koniec. Nie ma. Nie ma co żreć. Wypierdzielać. Nie ma, kurde, żadnych dietów, sretów, nie ma pieniędzy. Gospodarka żeście zajechali, zamykamy wszystko i do widzenia. Nie płacimy nic. I niech ślą tych komorników. No z pustego nie nalejesz. Jak komornik 300 razy przyjdzie na wioska i 300 razy zajrzy do pustej szklanki, no to wypierdzielaj, nie ma nic. Tschüss. Auf Wiedersehen.
Ale to trzeba tak zrobić, żeby tyn komornik, kurde, sie niy panoszył po wiosce. To trzeba trzimać sie razym. A niy tylko patrzeć, kurde, a tyn se kupiōł inny traktor, to je lepszy, bo je, kurde, mo nowszy, bo to, bo sro, bo sio, ta zawiść ludzko, to je nojgorsze. A to, że ôn, kurde, wziōn go na kredyt i musi go jeszcze, kurde, 20 lŏt spłacać i pierōn wiy co jeszcze i jakie kryzysy tam jeszcze mogōm być na takim gospodarstwie, tego żŏdyn niy wiy. <clears throat> Ale sōmsiad widzi, że tyn sie kupiōł, tyn. To ôn na pewno coś robi niy tak. No niy no, kurde, wziōn traktor na kredyt, bo tyn stary mu sie rozlatywoł, no dlatego go wziōn. Żeby trocha ôd podatku tyż ôdprowadzić. No, tak sie robi w przedsiębiorstwach, przecież to je normalne. Ale mimo tego, że kożdy wiy, że kurde je tak, a niy inaczyj, to jedyn sōmsiad drugimu zawiści. Ja, bo tyn w niedziela do kościoła lepszym traktorym pojedzie jak jŏ. A w dupie to mōm, jakim traktorym fto jedzie. Kożdy jedzie tym, co mo kōłka i sie krynci, kurde. Także, kurczę, i ôni doprowadzili do tego, że tyn nŏrōd sie rozpieprzył i jedyn do drugigo je psym. Jŏ widzã, że ôni sie, kurde, ludzie sie gryzōm miyndzy sobōm. To je tyn, kurde, to je te pożywienie właśnie do tych madōw. To je do nich nojwiynksze pożywienie, pożywka, kurde, jak pierōn. Ach, muszã tu teroz szyba ôtworzyć, bo sie udusza tutaj. O. 6 stopni teroz pokŏzało. Także, kurde, w mentalności ludzkiej musi sie cholernie dużo zmienić. Jeszcze rŏz, to je, bo ludzie majōm po prostu nasrane w głowach. I teroz je problym właśnie, jak sie tego gówna stamtōnd pozbyć. Bo kożdy nosi swoja kupa w głowie i patrzy, kurde, tylko na sōmsiada, żeby go podpierdzielić. A za chwila sōm splajtuje. Nie, nie. Na takim czymś <clears throat> daleko niy zajadziecie. Jŏ to jeszcze, kurde, chwila i mie niy ma na tym świecie. Jŏ bydã mioł spokōj, kurde. U diobła w piekle bydã hajcowoł, bydã kuł mu tam, kurde, kajdany do wŏs. Do tych, co sie, kurde, widłami gōnili po wiosce, zamiast wygōnić komornika, to sie sami przeciwko siebie sztachetami z płota napierdzielali. <clears throat> Kara przidzie za to do wŏs, bydziecie widzieć. A jŏ w piekle bydã czekoł na wŏs.
<clears throat> Jak bydziecie stoli przi bramie świyntego Piotra, to te wszyjske kożuchy ôd tyj sołtysowyj, kurde, tyż nic niy pōmogōm. Niy, to niy ma szans. Wtedy nikogo niy bydzie interesować, kurde, jakim traktorym pod brama do świyntego Piotra przijechoł. Wtedy sōm wszyscy bydōm tą samōm miarōm brani. A jŏ tam byda na wŏs czekoł w piekle, kurde. Jŏ wōm tam dopiyro zrobia Sajgon. Za wszyjske grzechy. Dobra, kōńczã. Na razie, trzimejcie sie.